Komisja Europejska chce przekupić rolników, mówiąc dziś o dużych pieniądzach dla nich, ale stawia jeden warunek: zgodzicie się na umowę Mercosur. Mówią o 45 miliardach euro. Brzmi jak pomoc? Nie, to wygląda jak próba przekupstwa, bo te pieniądze mają przykryć jedno: zalew taniej żywności spoza Unii, nierówne standardy produkcji i likwidację tysięcy polskich gospodarstw. I nie miejmy złudzeń. Najwięcej na Mercosur skorzystają Niemcy i Francja, ich wielkie koncerny, przetwórstwo, handel i eksport. A kto zapłaci cenę za tę umowę? Polska wieś, małe i średnie gospodarstwa, lokalni nasi producenci. Rolnicy protestują od dawna, bo widzą to jasno. Jeśli Mercosur wejdzie w obecnym kształcie, polskie gospodarstwa mogą po prostu nie przetrwać. I teraz pytanie zasadnicze. Czy jednorazowe miliardy z Brukseli zrekompensują utracone miejsca pracy, bankructwa i rozbite rodziny na wsi? Czy Unia chce rozwiązać problem, czy tylko kupić zgodę, żeby największe państwa zrobiły interes? My nie możemy się na to nabrać. Polskiej wsi nie da się sprzedać za dotacje, bo gdy pieniądze się skończą, zostanie import, zależność i puste gospodarstwa. Napisz proszę w komentarzu, czy według Ciebie to pomoc, czy przekupstwo w interesie największych. Twoje zdanie ma znaczenie.